Małe króliki są znowu na gigancie. Cześć wszystkim. Witamy Was na moim kanale Ogród na wózku. Oto ten jeden z uciekinierów, typowy wykapany tatuś. Mają około miesiąca i ciągle nam uciekają. No ale no niestety, chyba już taka ich natura, bo nie możemy ich utrzymać w ryzach. Walczymy z tym cały czas, kombinujemy. Tak jak tutaj widać, już są, część dziur jest pozabezpieczanych. No ale niestety one ciągle znajdują sobie jakieś nowe. No dobrze, ale nie o królikach dzisiaj mowa. Dziś zajmiemy się ogórkami. Ze względu na to, że poruszamy się na wózku, albo i nie, bo nie wszyscy oczywiście, łatwiej mi jest na przykład zbierać ogórki, które rosną pionowo. Dlatego je spionizowaliśmy, zrobiliśmy taki jakby tunel z drutu dziesiątki. Mąż to jeszcze pospinał mniejszym drutem, szóstką, żeby to nic nie pracowało ani w górę, ani w górę, ani na boki, ani się też nie przewróciło nam. I teraz tak, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten tunelik taki ala, te ogórki się ładnie pną. Jak widać, rosną też bardzo ładnie, mają bardzo dużo kwiatów. Tu mogą swobodnie przylatywać sobie zapylacze, więc mamy też bardzo dużo ogórków. Może ja coś więcej na ten temat powiem Wam. Wysokość tego jest 1,70 m. 1,70 m, mój mąż swobodnie pod tym przechodzi. Oczywiście może być wyższe, to nie ma problemu. Szerokość zaraz Wam powiem, bo nawet mam miarkę przy sobie, żeby właśnie zmierzyć dokładnie, jaka jest szerokość. Szerokość pomiędzy skrzyniami to jest 123. Jest to zrobione po to, żebym ja mogła się swobodnie obracać, a szerokość pomiędzy prętami jest około 140 w takim razie. Tu, w tym przypadku, skrzynia ma około 13 metrów długości. Zastosowaliśmy 9 takich modułów. Na to jest naciągnięta siatka plastikowa do ogórków, która jest tania. Można ją kupić na Allegro za około 50 zł za 100 metrów bieżących. Ona ma jakieś około, myślę, że 1,50 m, 1,70 m szerokości i jest w jednej długiej rolce, więc nie musieliśmy ich łączyć po drodze.
I teraz co robimy? Ogórki oczywiście, jak to ogórki, one chcą iść na dół, a my jesteśmy wredni i je przeciągamy do góry. <laughs> Dlatego, tak jak tutaj widzimy sytuację, że już ogórek nam idzie w poziomie i on się nam mocno chce mieszać, po prostu bierzemy dziada i przestawiamy go o wyżej. No. Ja też ze swojej strony przycinam liście ogórków ze względu na parę czynników. Chodzi tak, przede wszystkim o większy dostęp powietrza, większy dostęp deszczu do korzeni, bo jak jest za gęsto, to po prostu ten deszcz słabiej się tam dostaje do korzonków. O, tutaj jest taki przystojniak. Więc nie bójcie się cięcia, te liście nie są aż w takiej ilości potrzebne. Dzisiaj właśnie się zabieram za cięcie tych liści. I możemy to ten. Druga sprawa jest taka, że odsłaniamy kwiaty. Więc zapylacze, które nam tutaj latają, po prostu mają do nich lepszy dostęp i mają lepszą możliwość zapylenia, co daje nam lepszy i większy plon. My nie podlewamy naszych ogórków żadną chemią, używamy tylko naturalnych produktów, czyli na przykład gnojówka z pokrzywy, która idealnie się nadaje do tego typu rzeczy, drożdże rozpuszczone z odrobiną cukru, albo ewentualnie rozrzedzone mleko. Proporcje to jest 100 gram drożdży, do tego 3 łyżki cukru na 10 litrów wody. Rozpuszczamy to, odstawiamy na kilka godzin i mamy gotowe. Pójdziemy jeszcze do tunelu, bo tam mamy podobną sytuację zastosowaną, ale troszeczkę to inaczej wygląda. W tunelu mamy siatkę zrobioną. Nie robimy tego na żadnych sznurkach, na jakichś pierdołach. Bawiliśmy się w to. Co roku było z tym bardzo dużo pracy. One się rwały, parciały i się tak naprawdę nadawały tylko na jeden sezon, a ponieważ my nie lubimy generować śmieci, a to była generacja śmieci ze względu na to, że na wiosnę po prostu tutaj te tunele są opróżniane i my mamy w nich sadzonki. Tych sadzonek produkujemy bardzo dużo, więc obydwa tunele są zajęte. Zastosowaliśmy siatkę, którą łatwo zdjąć, zdemontować albo zostawić ją po prostu dogiąć do tunelu, żeby ona sobie tam była. Nasze papryczki tu już na dole są ogłowione.
Rosną, są mniejsze, większe, w zależności od odmiany. Ale widziałam tutaj takie duże i teraz one mi się schowały i nie mogę ich zlokalizować. O, są, dobra, mamy je, słuchajcie. Patrzcie. Proszę bardzo. A, jeszcze zapomniałam, jeżeli chodzi o te grządki podwyższone na zewnątrz, to jeżeli chodzi o moją wysokość, zrobione są na niespełna 50 cm, dokładnie na 48 cm. Szerokość tej grządki już Wam podałam. Dlaczego taki wymiar? Dlatego, że w momencie, kiedy ja się poruszam na wózku, to jest dla mnie optymalna wysokość. Ja wtedy sięgam spokojnie, stając bokiem wzdłuż skrzyni do połowy. Jeżeli staję przodem do skrzyni, to sięgam nawet do końca. W zależności od potrzeby i ilości chwastów, które muszę wypielić, jak są daleko. Jeżeli chodzi o odległość pomiędzy skrzyniami, jest to minimum 120, jeżeli chodzi o mój wózek. Ze względu na to, żebym ja mogła pomiędzy nimi swobodnie się obrócić, tak jak widzicie. I nie mam z tym problemów, ponieważ wózek, no wiadomo, musimy, nie tylko mierzymy szerokość wózka, ale mierzymy przekątną, w jakiej on się obraca. Jeżeli tego nie zmierzymy, nie obrócimy się. Sama szerokość wózka jest zwyczajnie za mało. Musimy dodać, żeby była przekątna. A propos ogórków, jeszcze wracając do tematu, nie bójcie się sadzić i nie bójcie się przycinać. Jeżeli widzicie, że zaczynają słabo rosnąć, liście stają się żółte, białe, coś się dzieje z pędami, usuńcie ten pęd. Jeżeli to jest jeden, to go po prostu usuńcie. Nie bójcie się usuwania pędu, ze względu na to, że ogórek najczęściej już jest rozkrzewiony u dołu i tych pędów ma dużo więcej, a usuwając chory, zabezpieczacie dodatkowo resztę roślin. My dodatkowo robimy jeszcze to tak, że jeżeli widzimy, że to jest jakaś choroba grzybicza na roślinie, typu na przykład ogórek, pomidor, najpierw taki pęd staramy się delikatnie wsadzić do worka i później go odciąć. Chodzi o to, że jeżeli to jest grzyb, to jakieś jego mikro elementy, żeby się po prostu z powietrzem nie rozniosło na resztę roślin. No i tak to u nas wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie, będziemy wrzucać więcej takich filmików. I co? Do zobaczenia następnym razem. O, a tam jest mój mąż. <laughs>